Cześć Lovelasy! Dzisiaj jest mega ekscytujący dzień dla mnie, ponieważ jadę do Kopenhagi. Mam wolne z pracy, aż trzy dni miałam mieć, ale mam cztery dni wolnego, ponieważ zamieniłam jedną zmianę z koleżanką, która tego potrzebowała, więc mam akurat cztery dni wolnego. Do Kopenhagi jadę na trzy dni spotkać się z jedną pewną youtuberką, którą po prostu uwielbiam. Będę właśnie u niej spać i po prostu jestem mega wdzięczna w ogóle za to. To było takie spontaniczne, ale ja, ja widzę, że ona jest po prostu taką, taką samą jakby osobą jak ja, ponieważ ja też jestem tak właśnie spontaniczna, że po prostu mogę poznać kogoś w tydzień i od razu zaprosić ich do siebie. E, uwielbiam po prostu takich ludzi, takich mega właśnie pozytywnych, e, otwartych na innych. Teraz właśnie mamy przerwę, ponieważ jadę autobusem i jedziemy ogólnie sześć godzin, więc teraz już minęło jakieś trzy, mamy jeszcze trzy przed sobą. E, na śniadanko miałam szejka bananowo-ananasowego i mango. I teraz właśnie mam te wszystkie owocki pokrojone właśnie w kawałeczki i sobie zaraz będę wcinać. Jeszcze w ogóle nie robiłam żadnego takiego filmiku, jeżeli śledzicie mnie na Snapie, to wiecie o tym, że przeszłam na wega- dietę wegańską już ponad miesiąc temu, więc czuję się po prostu wyśmienicie. Już nie wrócę na pewno do jedzenia mięsa czy produktów nabiałowych. Czuję się wyśmienicie, wiem, że nie krzywdzę zwierząt na takiej diecie. Chciałabym, żeby więcej osób przeszło na taką dietę i ponieważ jest to dieta po prostu naturalna dla, i dla nas najlepsza, dla ludzi. Okej, e, już teraz nie będę wam paplać, ponieważ ten vlog będzie mega długi, więc do zobaczenia już w Kopenhadze. Hello, Joe! <laughs> Przedstawisz się?
Taka zawstydzona.
Przyszedł mój burger. Nie wiem, z czym jest w środku, chyba z mm, kotletem z fasoli, ale nie jestem pewna, tak?
Ja nie wiem też.
Nie wiesz. E, tutaj Asia dzielnie, Asia dzielnie czekała na swoją e, miseczkę.
piętnaście minut.
piętnaście minut, tak. <laughs> Ale już zaczynamy jeść. Uuu.
Chamiemy. Jemy. Aleksowe lowe trochę jej nie wychodzi to jedzenie za bardzo.
Wszystko mi się rozsypuje.
Ale ja daję radę. Z jedzenia szóstka z plusem.
Właśnie byłyśmy w R O czterdzieści dwa i teraz idziemy odebrać mój rower. Idziemy na kawkę. Ta pielgrzymka tutaj dociera do nas właśnie. Chodź pielgrzymie, chodź. Jesteśmy w pięknej Kopenhadze, panie i panowie.
Joanna Maja rozpina rower. Jesteśmy już u Joanny w mieszkaniu.
I jestem już lekarzem. <laughs>
<laughs> Już właśnie mi tłumaczy wszystkie rzeczy a propos suplementów i tak dalej. Ja jestem bardzo zainteresowana, żeby posłuchać oczywiście. I, i, i teraz będziemy pić kambuchę.
Będziesz próbować kombuchę.
Kambuchę, kambuczę. Nigdy tego nie piłam wcześniej, więc nie wiem, jak mi będzie to smakować. Ale śmierdzi.
No bo to jest sfermentowane takim trochę... Trochę jest to mocno mi się wydaje. Może trochę...
No czuję sfermentowane, ale dobre jest.
Tak?
Mhm. Też jak wiem, że jak coś jest zdrowe, to ja to lubię pić.
Matka to jest córka.
What? Ale co to, to jest żywe?
No to są bakterie.
Okej.
Mm, no i tutaj tak samo, już widzisz, tu masz już dwa albo trzy też. I po prostu ja powinnam to powyjmować i mieć w osobnych słoikach, bo to tylko jedna powinna być.
Aha. Okej.
Ale one się mnożą jak porąbane.
Na zdrowie! Przed przyjściem do Joe wynajęłyśmy sobie rowerki. To znaczy ja wynajęłam, ponieważ nie wzięłam mojego z Aalborga. I dostałam taki piękny, fioletowy. I teraz właśnie sobie jedziemy do miasta. W ogóle wynajęłam go za sto pięćdziesiąt koron na trzy dni. Nie? Fajne, fajnie się targowałam.
Kto ci kazał się targować?
<laughs> On był w ogóle Arabem, więc też trochę użyłam mojego arabskiego, więc też mu się spodobało, więc mi dał taniej. Yeah! Joe and Alex in the city.
Idziemy żarełko jeść.
Tak. No.
Do baru Burrito.
Bar burrito.
Bardzo polecam. <laughs>
<laughs> Bar burrito Kopenhaga. Kto nas przyjdzie tam znaleźć, dostanie buziaka. Je, je, je. Łap, łap.
Jesteśmy właśnie w bar Burrito z dziewczynkami.
My nie jesteśmy.
Ciebie nie ujęłam.
To ja.
Poznajcie Martę.
Marta Chorowska.
W sumie jej to nie poznawajcie. Tutaj macie Martę również.
Też nie poznawajcie.
I tutaj, tutaj już wiecie.
O, ale miłe.
Wow.
Ale właśnie zamówiłyśmy chipsy Plantate.
To chyba banan jest, nie nachos.
Pla, plant, nie wiem, to jest warzywo banan.
Ja też nie wiem.
Z guacamole i z salsą, dokładnie.
Teraz Salsą.
Na odwrót. No nieważne.
Od teraz banan jest Dobra, warzywem. Robimy test na żywo. Czy chcecie się dołączyć?
Ja tego nigdy chyba nie jadłam.
To jest...
Ja bym się dołączyła, ale nie na żywo.
<laughs> Jest dobra.
Jemy.
Twój vlog.
Hmm.
<laughs> Aha.
Takie trochę bez smaku.
Trochę bez smaku, ale salsa i awokado zapomniają.
Jesteś bez smaku. Zajebiste, nie słuchajcie.
Dostałyśmy nasze jedzonko. Co to jest?
Yummy, yummy.
Asia, wytłumaczysz? E, mamy fasolę?
E, przepyszny kurczak.
Czy co to jest?
Przepyszny kurczak z frytkami.
Cicho! Magda Gessler.
Przepyszny y, tutaj, proszę Państwa, afrodyzjak, ostrygi.
Ona się zna, Magda!
To jest ryż, to jest czarna fasola, to jest kapusta, salsa i bataty.
Fasola, tak. Tak.
I te nachosy.
I, i te chipsy.
<laughs> I pijemy piwko.
Przepyszne i przepysz, przepyszne chipsy wołowe.
<laughs>
Ale jest zdystansowaną blogerką, bardzo się cieszę. Lubię takich weganów.
Zdystansowaną blondynką.
Lubię takich weganów, naprawdę.
Ja jestem weganką miesiąc dopiero. Jesteśmy w miejscu, gdzie gra się w gry, pije piwo i je się snacks jakieś. My już jesteśmy zmęczone.
Joanna w naturalnym stanie.
<laughs> Co będziesz pić?
Kakao.
Kakao. Okej.
Kakao wegańskie.
Będziemy grać w Cards of Humanity.
I jak już stracicie kartę, to dobieracie kolejną oczywiście.
Jest już pół do dwunastej w nocy, a ja o szóstej rano wstałam, więc jestem trochę padnięta, ale jutro kolejny dzień i na pewno zabiorę, zabierzemy Was gdzieś ze sobą. Asia zgubiła kluczyk od roweru. Teraz go znalazła.
Marta zgubiła przednie światełko.
Gdzie był Asia? Pokaż, gdzie był.
Był z Niemcami na wakacjach.
<laughs>
Którzy zrujnowali twój poprzedni relationship.
Związek, tak. W którym nie byłam od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego.
No, no, no.
Tak wszystko.
E, Joe wygrała naszą game.
Zaznaczmy, że...
Gratulacje.
Jej!
Najśmieszniejszy człowiek tygodnia.
Ej, w ogóle nie mam mojego światełka.
O Jezu, nie. Też pewnie u Niemców na wakacje.
Dziewczyny, dzięki za miły piątkowy, nie, jaki to za dzisiaj dzień?
Środowy.
Środowy, dziewczęcy weekend.
Środowy, środowy weekend.